Wybrać chcesz, jakie oczy
W szkole podstawowej w Rychliku odbył się koncert charytatywny dla Agatki. Mieszkańcy Rychlika, Siedliska i Trzcianki, a nawet Poznania licznie przybyli, aby wysłuchać koncertu i jednocześnie pomóc chorej uczennicy szkoły.
Wychowawczyni wyszła z inicjatywą, że no trzeba tej rodzinie pomóc, bo no jest ciężko, jest ciężka sytuacja, potrzebują dużo pieniędzy na wyjazdy po lekarzach różnych i no i wystarczyło to, że powiedziała, że trzeba pomóc. Spotkaliśmy się z zarządem stowarzyszenia, no i tak sobie wymyśliliśmy, że najlepiej koncert <laughs> zrobić.
Na co dzień w szkole z Agatką pracuje Agnieszka Rej-Kułakowska. To ona, mimo skromności rodziców, postanowiła pomóc swojej uczennicy i zorganizować koncert.
Agata jest ogólnie bardzo wesołą dziewczynką i edukacja przebiega zupełnie normalnie. W zasadzie no, nie różni się od pozostałych dzieci. No, nawet specjalnie nie, nie mówimy o tym, jakie są bolączki, natomiast no, sama Agata zwykła dziewczynka, zwykła, uśmiechnięta, grzeczna, dosyć dobrze się uczy, także nie, specjalnie nie wyróżnia się.
Na apel bez namysłu odpowiedzieli między innymi Marek Gordziej, Łukasz Bagrowski, Jacek Ciepliński oraz Anna Lubońska. Do akcji przyłączyli się też uczniowie szkoły. Wszystko to pozwoliło zorganizować wspaniały koncert pełen ciepłych słów, wsparcia i wzruszeń.
Bardzo się wzruszyłam. E, dowiedziałam się w zasadzie przez przypadek. E, e, bardzo, bardzo jestem e, zdziwiona, że tak e, w zasadzie żadnym z mojej strony, żadnej prośby, wyszło to e, jakby inicjatywa po prostu od e, pani wychowawczyni, e, pani dyrektor i nauczycieli Agatki. E, za to bardzo serdecznie dziękujemy. Jesteśmy bardzo wdzięczne. Nie spodziewałyśmy się takiego odzewu. Mm, nie ukrywam, że jest nam potrzebna ta pomoc, ponieważ Agatka choruje. E, mm,
Agatka choruje na chorobę refluksową żołądka. Ma też problemy z nerkami, co powoduje wiele nieprzyjemnych sytuacji w życiu codziennym. Agata w tym roku ma sześć lat, ale w każdym miesiącu cztery do pięciu razy musi odwiedzać specjalistów w Poznaniu bądź w Zielonej Górze. Stale też przyjmuje leki. Łączna wartość jej leczenia w jednym miesiącu wynosi nawet tysiąc trzysta złotych.
Sunshine where she's gone is not warm when she's away.